Poniesie z Mławy doping dla uczestników 34. Międzynarodowego Memoriału Andrzeja Trochanowskiego. Ale zanim start, szanowni państwo, to bardzo proszę wszyscy, byśmy chwilą ciszy uczcili dwie ważne osoby, które odeszły od nas. Trenera Mieczysława Żelaznowskiego, wychowawcę Ryszarda Szurkowskiego, doświadczonego trenera i zawodnika, który zmarł niedawno, ale także pamięci André Drege z Team Coop, zawodnika, który podczas wyścigu dookoła Austrii w lipcu 2024 roku w czasie zjazdu z lodowca Grossglockner uległ wypadkowi, więc bardzo proszę wszystkich o powstanie i chwilę ciszy, by upamiętnić te dwie osoby.
Panie i panowie, chwila ciszy.
Dziękujemy. Minuta do startu.
No, niech państwo już teraz rozkręcają.
Zatem
Artur, podejdź do Marty Walczewskiej i odlicz z państwem te ostatnie 10 sekund.
jestem przy Marcie. Tak. Szanowni Państwo, gorąca prośba, razem odliczamy od 5. 5, 4, 3, 2, 1. Z całych sił. Jak najgłośniej, tak by dać sygnał burmistrzowi, by machnął tą chorągiewką na start, by ruszyli do walki o zwycięstwo w 34. memoriale. Uwaga! 5,
5, 4, 3, 2, 1, go, go!
3, 2, 1.
Jest droga, panowie.
Brawa dla wszystkich. Zobaczcie ten wielobarwny peleton.
Takie.
Oni tu będą przejeżdżać co kilkadziesiąt minut. 5 rund mają, każda ponad 30 km, więc myślę, że to jakieś 40 kilka minut przejadą. Tu zobaczymy, jak sytuacja na trasie. Widzimy teraz samochody techniczne jadące za peletonem w ustalonej kolejności, więc tutaj gdyby coś się stało komuś ze sprzętem, są witriny, by wesprzeć drugim sprzęt, dać wsparcie. Widzimy, jakieś to przedsięwzięcie logistyczne, by wszyscy jechali w tej kolumnie kolarskiej. Na to nartarskie jazdy kolumny wyłączane są boczne drogi z użytkowania, tak by bezpiecznie przejechali i kolarze, i wozy techniczne oraz sędziowie, byśmy tu mogli, myślę, że za 40 kilka minut zobaczyć, jak sytuacja, czy będziemy w stanie